Cześć! W dzisiejszym odcinku poruszymy ważny temat dotyczący Twojego czworonoga. Jeśli chcesz lepiej zrozumieć jego potrzeby i zachowania, jesteś we właściwym miejscu. Chcesz wiedzieć więcej o swoim pupilu? Zostań i posłuchaj. Psy towarzyszą ludziom od tysięcy lat, a przez ten czas zdążyliśmy nie tylko się do nich przywiązać, ale też dość mocno wpłynąć na to, jak wyglądają i jakie mają cechy. I tutaj dochodzimy do tematu, który dla wielu z nas, miłośników kundelków, psów wolnych od ludzkiej ingerencji, jest dość kontrowersyjny. Czy naprawdę musieliśmy aż tak ingerować w naturę psów? Czy wszystkie zmiany, które wprowadziliśmy, wyszły im na dobre? Z jednej strony hodowla rasowa pozwoliła na stworzenie psów idealnie dostosowanych do różnych zadań. Od pasienia owiec, przez ratownictwo, aż po zwykłe towarzystwo człowieka. Ale z drugiej strony wielu rasom przyszło zapłacić za to wysoką cenę. Zdrowotną, psychiczną, a czasem nawet emocjonalną. Kundelki to psy, które nie były selekcjonowane pod kątem wyglądu czy przydatności, tylko rozwijały się naturalnie, w zgodzie z własnymi instynktami i potrzebami. Dlatego są często zdrowsze, bardziej odporne i lepiej przystosowane do życia. Mają w sobie różne cechy, ale nie są zamknięte w schematy, jakie stworzył człowiek. Rasy psów, jakie znamy dziś, powstały głównie dlatego, że człowiek miał konkretne oczekiwania. Potrzebował psów, które będą pracować na farmach, pilnować domostw, bronić nas albo po prostu dotrzymywać towarzystwa. Tak zaczęła się selektywna hodowla, czyli dobieranie psów o określonych cechach i łączenie ich w pary, aby wzmocnić te cechy w kolejnych pokoleniach. To właśnie tak narodziły się rasy, setki różnych typów psów, każdy o innym wyglądzie, temperamencie i przeznaczeniu. Ale czy oznacza to, że psy rasowe są lepsze od kundelków? Absolutnie nie, są inne i warto o tym pamiętać. W kolejnych częściach przyjrzymy się bliżej najpopularniejszym rasom psów, od tych stworzonych do towarzystwa, po pracujące, pasterskie i sportowe. Sprawdzimy, jak bardzo różnią się od siebie i dla kogo mogą być najlepszym wyborem. A wy? Macie w domu kundelka czy psa rasowego? Jakie są wasze doświadczenia? Jak już wspomniałem, psy towarzyszą ludziom od tysięcy lat, ale nie wszystkie były hodowane do pracy. Niektóre rasy powstały z zupełnie innego powodu, żeby po prostu być obok człowieka, cieszyć się jego obecnością i zapewniać mu towarzystwo. To psy, które idealnie sprawdzają się jako domowi pupile, choć, i to warto podkreślić, nie każda rasa do towarzystwa to typowy kanapowiec. Zacznijmy od tych, które od lat królują w domach na całym świecie. Mopsy, Shih Tzu, Maltańczyki czy Cavalier King Charles Spaniele to właśnie one przez wieki towarzyszyły możnym tego świata, a dziś znajdują miejsce w wielu domach jako wierni kompanii.
Są małe, łagodne, mocno przywiązują się do człowieka i najlepiej czują się w jego ramionach. Ale psy do towarzystwa to nie tylko maluchy, które uwielbiają być noszone na rękach. Golden Retrievery czy Labradory również świetnie sprawdzają się w tej roli, bo choć są większe i bardziej energiczne, to ich łagodność, inteligencja i lojalność sprawiają, że są idealnymi psami rodzinnymi. Ich potrzeby ruchowe są spore, ale dobrze wychowane goldeny i labradory to prawdziwe anioły na czterech łapach. Czy to oznacza, że psy do towarzystwa to tylko rasy? Absolutnie nie. Kundelki również potrafią być doskonałymi przyjaciółmi, a ich różnorodność charakterów sprawia, że każdy może znaleźć w nich idealnego kompana. Wiele z nich ma w sobie domieszkę ras uznawanych za towarzyskie, więc można spotkać kundelki o charakterze mopsika, spaniela czy nawet labradora. Ale uwaga! Nie każdy pies do towarzystwa nadaje się dla każdego. Jeśli ktoś marzy o buldożku francuskim czy mopsie, powinien pamiętać, że te rasy często zmagają się z problemami zdrowotnymi, szczególnie z oddychaniem. Małe psy bywają też bardziej wymagające w pielęgnacji. Długowłose shih tzu czy yorki wymagają regularnego czesania, a niektóre rasy mają skłonność do problemów skórnych. Podsumowując, psy do towarzystwa to cudowni kompani, ale zanim zdecydujemy się na konkretną rasę lub cudownego kundelka, warto sprawdzić, czy jesteśmy gotowi na ich potrzeby i czy nasz styl życia będzie pasował do temperamentu przyszłego psa. Jeśli szukacie czworonożnego przyjaciela, który będzie idealnym towarzyszem dla całej rodziny, istnieje wiele ras, które spełnią te oczekiwania. Psy rodzinne są łagodne, cierpliwe i oddane. Uwielbiają być blisko ludzi i świetnie dogadują się z dziećmi. Najczęściej polecane rasy to Golden Retrievery, Labradory, Cavalier King Charles Spaniel, Beagle czy berneńskie psy pasterskie. Wszystkie mają jedną wspólną cechę – ogromną potrzebę kontaktu z człowiekiem. Uwielbiają głaskanie, wspólne spacery, zabawy w ogrodzie, a czasem nawet przytulanie się na kanapie. Ale czy psy rodzinne zawsze są idealne? No właśnie, wielu opiekunów zapomina, że nawet najłagodniejsze psy mają swoje potrzeby. Labradory i goldeny to energiczne zwierzaki, które potrzebują dużo ruchu i stymulacji umysłowej. Beagle to wulkan energii, który bez odpowiedniego zajęcia może zacząć demolować dom. Nawet najmniejszy kawalier wymaga uwagi i nie znosi samotności. Nie można też zapomnieć o kundelkach. Wśród nich jest mnóstwo psów o łagodnym usposobieniu, które doskonale odnajdują się w roli psów rodzinnych. Adopcja kundelka to często najlepsza decyzja, bo można znaleźć psa idealnie dopasowanego do swojego stylu życia. Wystarczy dobrze go poznać. Pies rodzinny to ogromna radość, ale też odpowiedzialność. Trzeba zadbać o jego potrzeby, nauczyć dzieci szacunku do zwierząt i pamiętać, że nawet najłagodniejszy pies może mieć gorszy dzień.
Niektóre psy to prawdziwi atleci, szybkie, wytrzymałe i zawsze gotowe do działania. Psy sportowe i użytkowe to rasy, które przez lata były hodowane do pracy, czy to w polu, na pastwiskach, w górach, czy przy ludziach potrzebujących wsparcia. Ich cechą wspólną jest ogromna potrzeba ruchu i zajęcia, bo bez tego mogą stać się sfrustrowane, a nawet problematyczne. Najpopularniejsze rasy sportowe to oczywiście Border Collie, owczarki australijskie, belgijskie melinosy, Jack Russell Terriery czy wyżły. To psy, które uwielbiają wyzwania, agility, obedience, frisbee, biegi czy treningi posłuszeństwa, to dla nich czysta frajda. Ich energia wydaje się nie mieć końca, a inteligencja sprawia, że uczą się w mgnieniu oka. Z kolei psy użytkowe, czyli te, które mają konkretne zadania, to owczarki niemieckie, labradory, nowofundlandy czy husky. To właśnie one pracują w służbach mundurowych, pomagają osobom niewidomym, ciągną sanie lub ratują tonących. Ich lojalność, wytrzymałość i determinacja czynią je niezastąpionymi partnerami człowieka. Ale uwaga, psy sportowe i użytkowe to niełatwe psy. Wiele osób kupuje husky, bo wyglądają pięknie, ale nie zdają sobie sprawy, że to psy stworzone do pracy i biegania na długie dystanse. Border Collie w niewłaściwych rękach może stać się nadpobudliwy i sfrustrowany. To psy dla ludzi aktywnych, którzy wiedzą, jak zapewnić im odpowiednią dawkę ruchu i wyzwań umysłowych. A kundelki? One też potrafią być doskonałymi psami sportowymi. Wystarczy spojrzeć na mieszanki Border Collie czy owczarków. Często mają w sobie niesamowitą energię i inteligencję, a przy tym są wyjątkowe i jedyne w swoim rodzaju. Nie każdy pies musi być obrońcą, sportowcem czy pracusiem. Są psy, których największym marzeniem jest spędzenie całego dnia na kanapie u boku swojego człowieka. Takie rasy często kojarzą się z niewielkimi rozmiarami i uroczym wyglądem, ale niech was to nie zmyli, wiele z nich ma charakter większy niż niejeden wilczur. Mówimy tu o rasach takich jak mopsy, buldogi francuskie, spaniel, chihuahua, shih tzu czy maltańczyki. Te psy uwielbiają być w centrum uwagi, chętnie wtulają się w swoich opiekunów, a ich potrzeby spacerowe są często mniejsze niż u innych ras. Ale uwaga, to, że pies lubi kanapę, nie znaczy, że nie potrzebuje ruchu i aktywności. Wiele psów do towarzystwa boryka się z problemem nadwagi, bo właściciele myślą, że nie muszą z nimi wychodzić na długie spacery. Każdy pies, nawet najmniejszy, potrzebuje ruchu i odpowiedniego żywienia. A kundelki? One również mogą być idealnymi kanapowcami. Często w schroniskach znajdziemy psy, które są spokojne, ułożone i tylko czekają na kogoś, kto da im ciepły kąt i dużo miłości. W kolejnym segmencie opowiemy o psach sportowych i pracujących. Tych, które nigdy nie mają dość aktywności. Gotowi?
Niektóre psy mają w sobie tyle energii, że trudno je zatrzymać w jednym miejscu. To właśnie psy sportowe i pracujące, rasy, które przez wieki były selekcjonowane pod kątem wytrzymałości, inteligencji i gotowości do działania. Ich żywiołem jest ruch, praca i zadania, które wymagają od nich wysiłku fizycznego oraz umysłowego. Do tej grupy zaliczamy m.in. Border Collie, owczarki australijskie, wyżły, labradory, golden retrievery, Jack Russell Terriery, husky, melinosy i wiele innych. Są to psy, które potrzebują zajęcia, inaczej same znajdą sobie rozrywkę, często taką, która niekoniecznie spodoba się właścicielowi. Psy sportowe i pracujące wyróżnia przede wszystkim ogromna inteligencja. Wiele z nich to psy, które błyskawicznie się uczą i świetnie nadają się do treningów. Posiadają niewyczerpane pokłady energii i bez regularnej aktywności mogą stać się niespokojne, a nawet destrukcyjne. Czują też ogromną potrzebę współpracy z człowiekiem. A jak w tym wszystkim wypadają kundelki? Wśród psów nierasowych również można znaleźć niesamowicie aktywne osobniki, które mają w sobie mnóstwo pasji do biegania, tropienia, aportowania czy wspólnej pracy. Niekiedy ich dzika mieszanka genów sprawia, że są wyjątkowo wszechstronne i odporne. Decydując się na psa z tej grupy, trzeba mieć świadomość, że to nie są psy do leżenia na kanapie. Jeśli nie zapewnimy im odpowiedniej dawki ruchu i stymulacji umysłowej, mogą stać się sfrustrowane, co często prowadzi do problemów behawioralnych. Następnie porozmawiamy o psach najmniejszych, czyli o malutkich czworonogach, które często nie zdają sobie sprawy ze swoich rozmiarów. Gotowi na kolejną część? W świecie psów mamy prawdziwych olbrzymów, ale też takie rasy, które zmieszczą się na kolanach i często ważą mniej niż kot. Psy miniaturowe i toy to najmniejsze z najmniejszych, ale nie dajcie się zwieść, w tych maluchach drzemie ogromna osobowość. Do tej grupy należą m.in. Chihuahua, Yorkshire Terrier, Pomeranian, Maltańczyk, Shih Tzu, Papillon, Pekińczyk czy jamnik króliczy. Choć są niewielkie, często mają temperament większy niż niejeden owczarek. To, co je wyróżnia, to odwaga i pewność siebie. Chihuahua potrafi zachowywać się jak Rottweiler w ciele miniaturowego lwa. Mocno przywiązują się do opiekuna, często wybierając sobie jedynego człowieka i za nim podążają krok w krok. Są też długowieczne, bo wiele ras miniaturowych dożywa kilkunastu, a nawet ponad 20 lat. Ale uwaga! Psy miniaturowe, mimo swojego uroku, wymagają odpowiedniej opieki. Ich delikatne kości łatwo ulegają urazom, a przez swój malutki żołądek są wrażliwe na jakość karmy. Wiele z nich wymaga też regularnej pielęgnacji sierści, szczególnie rasy długowłose. A co z kundelkami? Wśród psów nierasowych również zdarzają się miniaturki. Często są to mieszanki małych ras, które mają w sobie równie wielkie charaktery.
Kundelki w wersji mini bywają pełne temperamentu i doskonale odnajdują się w domach, gdzie są traktowane jak członkowie rodziny. A w kolejnej części porozmawiamy o psach, które przez lata pełniły funkcję stróżów i obrońców. Czy rzeczywiście są tak groźne, jak mówią o nich stereotypy? Porozmawiamy teraz o psach, które od wieków były wykorzystywane do ochrony zarówno ludzi, jak i ich majątków. Psy stróżujące i obronne to nie tylko świetni opiekunowie, ale też lojalni członkowie rodziny, którzy potrafią połączyć czujność z czułością. Do tej grupy zaliczamy m.in. owczarki niemieckie, rottweilery, dobermany, cane corso, dogi kanaryjskie, dogi argentyńskie czy amerykańskie pitbulle. Są to psy o silnym instynkcie terytorialnym i dużej inteligencji, co sprawia, że znakomicie sprawdzają się w roli obrońców. Ale uwaga! To nie są psy agresywne z natury. Często słyszy się o groźnych rasach, ale w rzeczywistości większość psów obronnych to zwierzęta niezwykle stabilne psychicznie i lojalne. Wszystko zależy od wychowania, socjalizacji i podejścia opiekuna. Dobrze wychowany Rottweiler czy Doberman to wspaniały kompan, który kocha swoją rodzinę i będzie jej bronił w razie potrzeby, ale nigdy nie zaatakuje bez powodu. Psy stróżujące mają kilka wspólnych cech. Są inteligentne i łatwo się uczą, dlatego świetnie sprawdzają się w roli psów policyjnych, wojskowych czy ratowniczych. Mocno przywiązują się do swojego opiekuna i rodziny. To psy, które lubią być blisko człowieka i najlepiej funkcjonują, gdy mają kontakt ze swoją sforą. I co bardzo ważne, wymagają konsekwentnego prowadzenia. To nie są psy dla każdego. Potrzebują jasnych zasad, odpowiedniego szkolenia i zaangażowanego opiekuna. A co z kundelkami? Wśród psów nierasowych również znajdziemy wspaniałych stróżów. Kundelki często wykazują silny instynkt terytorialny i potrafią doskonale pilnować swojego domu. Nierzadko są bardziej czujne niż psy rasowe, bo ich różnorodne pochodzenie daje im unikalny zestaw cech. W kolejnej części przeniesiemy się do świata psów pracujących, tych, które codziennie wykonują niezwykle ważne zadania dla ludzi. Co potrafią i jak wygląda ich życie? Posłuchajcie. Psy stróżujące i obronne to nie tylko świetni opiekunowie, ale też lojalni członkowie rodziny, którzy potrafią połączyć czujność z czułością. Do tej grupy zaliczamy m.in. owczarki niemieckie, rottweilery, dobermany, cane corso, mastify, dogi argentyńskie czy amerykańskie pitbulle. Są to psy o silnym instynkcie terytorialnym i dużej inteligencji, co sprawia, że znakomicie sprawdzają się w roli obrońców. Ale uwaga, to nie psy agresywne z natury. Często słyszy się o groźnych rasach, ale w rzeczywistości większość psów obronnych to zwierzęta niezwykle stabilne psychicznie i lojalne.
Wszystko zależy od wychowania, socjalizacji i podejścia opiekuna. Dobrze wychowany Rottweiler czy Doberman to wspaniały kompan, który kocha swoją rodzinę i będzie jej bronił w razie potrzeby, ale nigdy nie zaatakuje bez powodu. Psy stróżujące mają kilka wspólnych cech. Są inteligentne i łatwo się uczą, dlatego świetnie sprawdzają się w roli psów policyjnych, wojskowych czy ratowniczych. Mocno przywiązują się do swojego opiekuna i rodziny. To psy, które lubią być blisko człowieka i najlepiej funkcjonują, gdy mają kontakt ze swoją sforą. Wymagają konsekwentnego prowadzenia, dlatego to nie są psy dla każdego. Potrzebują jasnych zasad, odpowiedniego szkolenia i zaangażowanego opiekuna. A co z kundelkami? Wśród psów nierasowych również znajdziemy wspaniałych stróżów. Kundelki często wykazują silny instynkt terytorialny i potrafią doskonale pilnować swojego domu. Nierzadko są bardziej czujne niż psy rasowe, bo ich różnorodne pochodzenie daje im unikalny zestaw cech. Czy macie w domu psiaka, który pilnuje swojego terytorium? A może zdarzyło się, że wasz pies zaskoczył was swoją odwagą? Chętnie usłyszymy wasze historie, podzielcie się nimi w komentarzach. A w kolejnej części przeniesiemy się do świata psów pracujących, tych, które codziennie wykonują niezwykle ważne zadania dla ludzi. Co potrafią i jak wygląda ich życie. O tym już za chwilę. Niektóre psy od wieków pełnią konkretne funkcje, nie tylko jako towarzysze, ale też jako niezastąpieni pomocnicy człowieka. Psy pracujące to grupa czworonogów, które przez pokolenia były hodowane z myślą o wykonywaniu określonych zadań. Ich siła, inteligencja i oddanie sprawiają, że do dziś znajdują zastosowanie w wielu dziedzinach życia. Wyobraźcie sobie psa, który ratuje ludzi zasypanych lawiną, pomaga w poszukiwaniach osób zaginionych lub towarzyszy osobom niewidomym, prowadząc je bezpiecznie przez ruchliwe ulice. To właśnie psy pracujące, stworzone do służby, niezawodne, skupione i gotowe do działania. Wśród nich są między innymi owczarki niemieckie i belgijskie, które od lat wspierają służby mundurowe. Labradory i golden retrievery doskonale sprawdzają się jako psy przewodniki. Nowofunlandy zaś słyną z umiejętności ratowania tonących. Ale psy pracujące to nie tylko te, które noszą odblaskowe kamizelki i działają w służbach. Wiele z nich pracuje codziennie w mniej oczywisty sposób. Jako terapeuci w dogoterapii, jako pomocnicy rolników przy pilnowaniu zwierząt gospodarskich, a nawet jako psy zaprzęgowe w arktycznych warunkach. Ich determinacja, chęć do współpracy i wytrzymałość sprawiają, że są nieocenionymi towarzyszami ludzi w najtrudniejszych sytuacjach.
Nie możemy oczywiście zakończyć tego odcinka bez wspomnienia o kundelkach, które są dowodem na to, że nie trzeba mieć rodowodu, by być wyjątkowym. Ich różnorodność, inteligencja i oddanie sprawiają, że są niezwykle kochane przez swoich opiekunów. To właśnie one najczęściej trafiają do adopcji i czekają na swoje szanse w schroniskach, a my, jako ich głos, zawsze będziemy o nich przypominać. Jeśli zainteresował Was temat psich ras i chcielibyście, abyśmy omówili jakąś konkretną rasę bardziej szczegółowo, dajcie nam znać w komentarzach. Może macie pytania dotyczące wyboru psa lub chcecie podzielić się swoimi doświadczeniami. Jesteśmy ciekawi Waszych historii. Na koniec chcemy przypomnieć, że jeśli szukacie rzetelnej wiedzy o psach i kotach, możecie zajrzeć na naszą stronę, gdzie znajdziecie e-booki dostępne za wsparcie. To świetna okazja, by dowiedzieć się więcej i jednocześnie pomóc naszym podopiecznym. Dziękujemy za wysłuchanie dzisiejszego odcinka Kundel Podcastu. Mamy nadzieję, że zdobyte informacje pomogą Wam lepiej dbać o Waszych czworonożnych przyjaciół. Zapraszamy do słuchania kolejnych odcinków i dzielenia się nimi ze znajomymi. Jeśli podobał Wam się ten odcinek, prosimy o subskrybowanie naszego kanału, zostawienie łapki w górę lub komentarza. Wasze wsparcie pomaga nam tworzyć coraz lepsze treści. Dziękujemy.